Mogę Wam powiedzieć ze swojej strony, że mój zespół brał udział w tym festiwalu w 2015 roku i jest to świetne wydarzenie. Jest to impreza bardzo potrzebna, szczególnie dla młodych zespołów, ponieważ mogą one wystąpić, mają okazję wystąpić w profesjonalnym anturażu, na dużej scenie, z prawdziwym nagłośnieniem, z prawdziwymi światłami, naprawdę w profesjonalnych warunkach. Więc jest to wyjątkowa okazja, jedna z nielicznych, jak myślę, w Polsce, gdzie młodzi twórcy mogą zaprezentować swój materiał i otrzaskać się ze sceną.